Taki krótki odcinek. Przyszedł mi dzisiaj ogranicznik w końcu. Dejna, tak jak mówiłem, solidny, tak na oko gdzieś koło kilograma. Jest już podłączony. I tak na dobrą sprawę teraz myślę, że yy, za mała rozdzielnica. Teraz <laughs> mógłbym wstawić trochę większą. Na szerokość byłem ograniczony, ale myślę, jakbym jeszcze czwarty rząd yy, wstawił czterorzędowo, to by było yy, dla mnie wygodniej wszystko instalować. I rozbudowa yy, łatwiejsza. Tutaj już za bardzo nie rozbudujesz. No i jeszcze tutaj jakiś trzypolowy yy, zabezpieczenie wstawisz. Yy, zobaczymy, co będzie. Na razie jest tak. Składam. Zamykam wszystko. Tu jeszcze mam drugi. Także jest solidny dosyć. To jest używka yy, kupiona yy, przez internet. Yy, trzysta złotych. Yy, mnie wyniósł jeden. Yy, to jest starszy model. Yy, aktualnie tam sprawdzam, tak jak mówiłem, tysiąc pięćset do tysiąc sześćset złotych. Jest taki kombinowany iskiernikowo-warystorowy. Także solidna maszyna. Tak już wygląda zmontowane, wszystko zamknięte. Tutaj jest tylko zaślepkę, tu zaślepkę. I w końcu <laughs> instalacja elektryczna skończona.